Buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek. Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek.
Cześć, witajcie. Z tej strony Merit. Z buta wjeżdżam. Słuchajcie, e, chciałbym was zabrać w podróż po jednej z moich ulubionych gierek. E, pojawi się u nas na kanałach e, krótka, na początek myślę, że krótka seria. Będą to moje ulubione Doomstacki. Teraz tak. Jest jeden haczyk. Ja tutaj, jak widzicie, e, no jest tego trochę pograne. Natomiast no save'y niektóre są bardzo, bardzo stare. Więc mapa, którą znacie, mm, może być troszeczkę inna od tej, która jest obecnie, powiedzmy, w tej najświeższej wersji gry. Ale, ale to wszystko powinno działać. A my sobie na przykład będziemy odpalali save tego typu. No i tam będą doomstaczki. Tak? Zaczniemy sobie na pewno od Katayo, bo tam jest jeden z moich ulubionych doomstacków, czyli Gejsia, gejsza z Dzira i latarenki. Mm, jest drugi Doomstack, który też jest spoko. To jest Yuanbo na tych małych um, golemach. Nie te duże takie sentinele, tylko te małe lewki plus ten bohater do nich. To na pewno jest na tym save'ie. Yy, tutaj na pewno gdzieś jest Doomstack jakiś taki elfowy. <clears throat> Też moglibyśmy go sobie odwiedzić. Yy, są fajne Doomstacki do odwinięcia na pewno na Imperium. Yy, na pewno na Wissenland i Nuln coś tam jest do pokazania. Jakieś armie artyleryjskie. Yy, tu jest bardzo fajny Doomstack. Tutaj jest Gelt i Czarodzieje. Tutaj nie pamiętam, ale odwiedzimy też. Zobaczymy, co tam się dzieje. No i co, no będziemy sobie to po kolei wrzucać. Mam nadzieję, że was te treści zainteresują. Ja na pewno będę się świetnie bawił, odwiedzając te stare save'y. No co, no, zapraszam serdecznie do oglądania. Łapa!